Wyrzuci mnie w nic! Essa, essa. Zaraz padnę, dobra. Żyję. <laughs> Ale dobrze zrobiłem. Garden of Joy. Enjoy. Mm, Corrupt.
Pierwsze wydarzenie. Wesker.
Znudzę się zaraz z tym Weskerem, już siedemdziesiąty Wesker jest. A sobie tak myślałem, że jest szansa to, że my możemy spotkać e, Altalira, bo on ciągle killerem gra. Wiecie, o co chodzi. I back, to jest prawie na czacie napisać coś tam. Pozdrowienia oczywiście mam na myśli. Siema, siema, siemaniu, siema, ale, ale Moonwalki robi, kurde, światło chowa co chwilę. Uważaj na to. To jest ten typ gracza, że ciągle obraca łeb. Nie, zaraz slowa dostaniesz, szykuj się na slowa. Nie, pa latarkę walę, pyk.
Pod paletą. Pod paletą.
On rzeczywista pod paletą.
Ona Edwarda. Pamiętaj.
<laughs> Ja to latarki przecież nie mam nawet. Wyrzuci mnie w nic, essa, essa.
Ej, czekaj, bo teammate się chowa w szafce.
A wiesz, bo, bo stary przecież powiedział, dobra Maciek, dawaj. Po, poleruj berło. On, tato, nie teraz, gram D B D. Nie, no dawaj, bo obiadu nie dostaniesz. No i robi berło. Wiesz, jak to jest.
<laughs> Nie no, serio siedzi w szafce.
Znaczy w sobie nie...
Go nigdzie nie ma.
No myślę, dlaczego tylko jeden gen poszedł.
Boże.
Ma barbę chyba. No i w dupę jeża kolejny.
E, pamiętaj, że ma też ten Killer Instinct.
W dupę ma, nie wiem, kurde, ścierwo.
Tak, e, Klaudyta właśnie wyszła z szafki.
No to gratuluję mu, że jego stary się puszczał pod latarnię.
I po mnie biegnie. Uff, dup. Czyżby będzie tunel? Miły Wesker, nie tuneluje.
To chyba skraca dystans, ale kąt zwiększa, się wydaje. Dlatego nie wszedł wtedy flasha save. Kurde. Co tam, Rusku, genki robisz? No właśnie, przydałoby się robić, bo random nie robi. Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę Weskerowi, żeby dom mu się zawalił.
Żeby, żeby Mikołaj rozwalił komin.
No i żeby to była nośna ściana przy okazji i się zawaliła chata. <laughs> O ty głównie, Runo, na razie mnie. Dobra, biegnę. A co ja się na to muszę patrzeć, co jak? Eee! Ty głównie. Na razie mnie. Ale jakoś się zrespiło.
Nie wiem, to i tak praktycznie zawsze naraża, będę szczerym.
A to, a to R N G jest szczerze, bo to jest jakoś źle zakodowane. Ty. Dobra.
Nie, e, teraz ponoć e, jeden i drugi ma tak samo przewalone.
No nie, nie wiem, mi się wydaje, że kobiety gorzej mają. Dostałem zielony klucz z aurą na widzenie killera tylko. <laughs> I addon, że się, że się nie zniszczy, <laughs> jak otworzę włas. <laughs> Ale useless. Zielony klucz dostałem. Chociaż nie jest taki useless w sumie.
Znaczy, ale to zawsze były zepsute te wolty z góry. Więc za każdym razem jak miałeś dostać hita, no to, to go dostawałeś.
Mm, mm, nie, przed tym jak rozjebali wolty, to tak jeszcze nie było.
Musiałeś...
Tak jeszcze nie było. Były rozwalone, ale nie było takiej patologii. Bo ktoś idzie do ciebie w ogóle?
Tak, idzie Fang. Oj.
Pytanie, czy mnie goni, czy on do haka idzie. Nie wiem.
Do Hacha nie przyszedł.
Do mnie, u mnie jest tak coś. Dramaturgia Essa Dystans mi dało. Polecam ten perk. Jak dostaniesz podwójnego movement speeda, to ty masz genialny dystans, który robisz. Taki w sumie le większy, lepszy sprint. Na, na przycisk. Właśnie, ej, właśnie, przecież sprint to jest taki... Właśnie, to dramaturgia taki sprint na przycisk. <laughs> Taki budżetowy. Ale lubię dramaturgię, bo... No wiadomo, dwa efekty, jeden cię może zabić, a drugi ci nic nie robi, a dwa ci pomagają. Killera. On serio mnie nie lubi. Stary, no sorry, że te geny robię, ale to jest mój obiektyw, wiesz jak to jest, nie? Kurwa, no i kolejny śmieć z jajkiem? Każdy gra jajko na tym Weskerze. To jest dosłownie jajks. Siema, Wesker.
Jestem krzaczek.
Naraziło mnie! Ej, ty, bo ja mogę paść przez to. <laughs> Nie żartuję teraz. Biegl, działaj szybciej! Zaraz padnę, dobra. Żyję. <laughs> Ale dobrze zrobiłem. <laughs> Ale zajebiście zagrałem. O Jezu. Normalnie jak challenger. Kocham dramaturgię. Dupa mi, ale, ale dramaturgia mnie prawie zabiła. Gdybym nie miał wigla, no to może bym padł. Co, on kampi tamtego gena, czy jak to w ogóle jest?
Trochę tam siedzi.
No, to trzeba znaleźć inny. Ale gdzie ja ten klucz w ogóle wyrzuciłem? Ja go w sumie wezmę, bo ja nie mam itemu teraz. Mm, nie wiem, klucza się nie da znaleźć. Mogę go wyrzucić w sumie w lepszym miejscu.
Kurde.
No, czemu ja dostaję kitą muchę?
<laughs> Te hity są na Weskerze czasem śmieszne. On wrócił się do nas tutaj. To...
No, nie mogę ciągnąć z tego. Płotek jest obok mnie, ja dostaję plecami o powietrze.
To ma nowhere to hide?
No albo wiesz, że też...
Nie. No.
Wiesz, co jest najlepsze w tym, że on też uderza ciebie na przykład o totem.
Nie.
Komasz.
No bo to, bo to każdy hitbox...
Totem.
W sensie, no mnie uderzył dosłownie czasem o nic. Po prostu hitbox jest duży. Czasem na, na jakiś lupie.
Znaczy, nie wiem, dlaczego oni po prostu nie zrobią czegoś takiego, że nie cała postać ma hitboxa i jeżeli się o coś zablokuje, tylko te plecy albo ten element, bo wtedy to by było chociaż realistyczne.
Rób innego gena. Szukaj innego gena, my tu będziemy go ukupywać.
Ja. Chodź, chodź do, chodź do maina, bo tam jest bezpieczniej.
No... Chodź, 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 chodź. Biegniemy. Orda.
Czy ty nas sprzedałeś?
O. Przecież on nie dostaje powiadomienia z tego perka, tylko słucha, słyszy krzyk. Wiem, bo jak grałem na dramaturgię, to tylko krzyk słychać. To jeszcze jest mono a nie stereo. Ale dobra, ty. Znalazł. Gena zrobi, zrobi. Co ty robisz? Klodetko, ona nie jest wyleczona. A, dobra. Co to ona chciała killa? Kiedy jesteś, to może ci podbi...
Bo może nie widziała.
Ja idę do Klerszaga bramę otwierać.
A ja jestem w szaku.
Dobra, to musisz iść na lewo, tamta brama jest otwierana. Chociaż no jak Klerszagu.
Main bieguje się sam ze sobą.
No nie wiem, gdzie ty poszedłeś? Nie wiem, gdzie.
Ej, czy... Ja poszedłem koło maina. E, Hank.
No tam przy mainie jest. No on idzie do tej bramy drugiej.
O, Hank, lecz.
Kurde, narażenie znowu. Ty. Narażenie, halo. Dobra, uff.
Jakoś się będzie do leczenia, bo nie chcę ryzykować.
No jest przy tej bramie, to otwieraj drugą. Ja go, ja jeszcze potankuję hita. Dobra, już przestał gonić nas. Próbuję go bejtnąć do bramy. Dobra, używam mocy. Jest tu przy bramie u nas. Otwierajcie drugą. Mm, mm.
Czyli bez y, Nolda. Jak gdzie jest ta brama?
Eee, naprzeciwko Klerszaga, na dru- po drugiej stronie. O, włas na lewo masz. Essa.
Nie, nie umiem. Gdy się nauczę.
Nie miał jajka. Czyli to stokowy on z Weskera. Lightboard.